Odkrywam nowych rzeczy, ponieważ wiecie, że cały czas się uczę. Może się do końca życia nauczę <laughs> w końcu, ale no postanowiłam nie czekać z tym, aż te nauki wszystkie będę uważała za zakończone, tylko po prostu pokazać to, co mam. Większość w zasadzie jest tutaj tych moich ikon. Kilka nie udało mi się ściągnąć, ponieważ są za granicą, no a te są i zapraszam wszystkich do oglądania i jeszcze raz bardzo dziękuję za Waszą tu obecność. Dziękuję. To ja bym proponowała może tak. No to kochani, jeśli można. Dzień dobry.
Masz kwiatuszki.
Jej, dziękuję bardzo, dziękuję bardzo. Cześć.
Awaria na Jagiellońskiej, jechaliśmy, rozumiesz, tak.
Tak? A, no.
A tu jeszcze pomyliłem numer na 59.
No więc kochani, to tak, może powiem tak, zanim zaczęłam pisać ikony, to tak za mną chodziło, chodziło, chodziło i taką jedną popełniłam tutaj rzecz w akrylu.
Opowiadaj, opowiadaj.
To nie jest ikona, ale ponieważ jest to pierwsza rzecz, nawet jeszcze przed kursem, więc chciałabym, żeby tu po prostu Was przywitała. Po 40 latach po prostu w Lidlu kupiłam sobie kiedyś farbki akrylowe, pędzelki, no i zaczęłam malować. To jest trzecia ikona w sumie moja, ale też ona powstawała tak w takich trochę dziwnych okolicznościach, ale też jest dla mnie bardzo ważna. No jest trzecia, prawda? Właściwie to druga ikona, można tak powiedzieć, bo to no nie jest ikona. Natomiast pierwszą moją ikoną, którą namalowałam na kursie pisania ikon, ponieważ jeszcze może dodam, że w ogóle to chciałam się nauczyć te ikony pisać, ale nie wiedziałam jak. Czytałam książki, tam pisało bardzo różne dziwne rzeczy. Pisało o jakichś sankirach, o jakichś winach, jakichś mediach. Dla mnie to były w ogóle wszystko, wiecie, pojęcia takie zupełnie abstrakcyjne. No i mimo szczerych chęci, no nie byłam w stanie tego po prostu sama zrobić, więc zapisałam się na kurs do drogi ikony w Warszawie, do jezuitów. No i na tym pierwszym kursie powstała właśnie ta pierwsza ikona Jezusa Chrystusa Pantokratora. Jest to właśnie najczęściej spotykany wizerunek Chrystusa. I ja, tak jak to już mówiłam, ja sama nie wiem po prostu jak to się stało, <laughs> ale udało mi się tę ikonę namalować. No. Później namalowałam drugiego Pantokratora dla Michała, dla naszego syna.
No a później to już tak właściwie, wiecie, poszło wszystko z górki i tak się rozpędziłam i w tym roku to już nabrałam takiego rozpędu, że właściwie całe lato nic nie robiłam, tylko malowałam czy pisałam, no. No i tak, wiecie, to...
To się nie jedna?
Jerzy, tu twoja wisi, ta Matka Boża Nieustającej Pomocy jest to kolegi tutaj własność Jerzego. Tak. No to jest też taka właśnie bardzo, bardzo znany wizerunek, bardzo w kościołach wielu widać go.
No ale jak długo taka jedna ikona jest pisana?
Basiu, to wszystko zależy od tego, wiesz, czy ja jestem spokojna, bo tak właśnie ikona, do pisania ikon, wiecie, no to potrzeba cierpliwości, to trzeba naprawdę spokoju. Nic się nie może rozpraszać. No jeszcze w czasach, kiedy paliłam, to mi szło wolniej, bo sobie musiałam od czasu do czasu zapalić, ale no nie palę już, no więc jak już siądę, to już maluję, prawda?
Może dlatego rzuciłaś palenie, że chciałaś lepiej malować.
No. A, no wiesz, Jerzy, ale właśnie powiem ci, że właściwie to też może i dzięki temu. Tak jakoś było mi łatwiej, bo przez tyle lat paliłam, nie mogłam się zdobyć na to, żeby rzucić, no. A udało się, no. Następna ikona to jest Matka Boża Iwierska. Jest to ikona bardzo czczona przez prawosławnych. Jest piękna ikona w Świętej Górze Grabarce. No troszeczkę się inna, ta moja to jest taka trochę grecka jakby wersja, ale no niemniej jednak bardzo prawosławni ją czczą. Wszystkie ikony są namalowane na deskach. No tam chyba dwie mi się zdarzyło na płytach, jak nie miałam desek na początku. Farb, których się używa, to są pigmenty naturalne, to są pigmenty pozyskiwane z ziemi, z roślin, ze zwierząt niestety też. No i naturalne złoto, srebro. No to tyle by było tematu. To może chodźmy dalej w takim razie.
Prowadź, Jadziu.
No, prowadzę. No nie wiem właściwie od czego, może tutaj. Tu na tej ścianie jest właśnie Chrystus w centralnej części. Jest to mandylion. To jest też bardzo znany wizerunek. No w każdym razie osobom, które się tam prawosławiem troszkę interesują. To jest kopia XII-wiecznej ikony ruskiej. No starałam się ją w miarę tak napisać, no na ile mi pozwalają umiejętności, ale jest ona również symbolem drogi ikony, tego stowarzyszenia, z którym ja się osobiście identyfikuję, w którym się bardzo dużo nauczyłam. I powyżej, po lewej stronie mamy ikonę Archanioła Michała. To jest kopia robiona według ikony Rublowa z XV wieku. A po prawej Archanioł Gabriel. No wszyscy wiemy, prawda, kto to są archaniołowie, że są bardzo ważni i No i złocone są szlagmetalem akurat te dwie ikony. Niektóre złoce złote, na przykład ten Chrystus w mandylionie, on ma złoty ten tutaj tą aureolę ma złotą, troszeczkę tak jest no tak postarzona. Na dole po lewej stronie jest Matka Boża Jarosławska, po prawej Matka Boża Włodzimierska. Co mogę jeszcze powiedzieć? Ja, wiecie, no nie dorosłam jeszcze do tego, żeby jakby tworzyć jakieś nowe po prostu rozwiązania. Jest tylu naprawdę wspaniałych mistrzów, ponieważ ikona jest tworzona w zasadzie od VI wieku naszej ery, to znaczy <laughs> nawet chyba wcześniej, ale zachowane ikony, które można obejrzeć, pochodzą z VI wieku naszej ery, znajdują się w klasztorze Świętej Katarzyny na Górze Synaj. No i dowodzi to tego w zasadzie, że ta technika temperowa, ona jest taka, słuchajcie, właściwie niezniszczalna. Deska się zniszczy, ale farba nie. Bo te ikony po kilkuset latach mają tak naturalne, żywe kolory, że aż się chce malować tym. No. No dobrze, to co? Może dalej troszkę wycieczki? No może tutaj. To jest ikona ukrzyżowania. Też według takiej starej ikony, nawet już nie pamiętam, chyba z XIV lub z XV wieku. To jest taka ikona wielopostaciowa, no. Symboliczna jest po prostu. Chrystus rozpięty na krzyżu. On w zasadzie tak jakby się skłania ku nam. Nie widać może tak bardzo tego cierpienia, bo i w zasadzie też nie chodzi o to, żeby tu przedstawiać na tej ikonie Chrystusa cierpiącego, tylko właśnie zwycięskiego. Pod ikoną oczywiście po lewej stronie Matka Boża, po prawej Święty Jan, tak jak w ikonostasie. W ikonostasie też jest pewien porządek i też zawsze po lewej stronie, znaczy patrząc, prawda, od strony tutaj, nie od strony Pana Jezusa, tylko od strony widza, prawda, to po lewej stronie zawsze jest Matka Boża, po prawej Święty Jan. Na tamtym regale mamy po lewej stronie takiego bardzo ważnego świętego, którego ja już namalowałam kilka sztuk. To jest święty Juda Tadeusz. Święty Juda Tadeusz, jak wiemy, prawda, jest patronem wszystkich mocno potrzebujących i no, to jest też właśnie ikona napisana dla byłej dziewczyny <laughs> mojego syna, która poprosiła mnie o to, no i dostała w prezencie, prawda? Święty Juda Tadeusz Jest przedstawiany właśnie z mandylionem. Mandylion jest tak mniej więcej odbiciem tego, co tutaj mamy po środku. Dlaczego? Nie wiem, czy wiecie. Dlatego, że mówi się Juda, brat pański. I był podobno tak podobny do Pana Jezusa, że musiał nosić wizerunek Chrystusa, żeby po prostu mówić, że to on nie jest Chrystusem, tylko jego bratem. Następna ikona obok to jest Matka Boża Uzdrowienie Chorych. Tę ikonę po prostu namalowałam z takiego, no oczywiście powiększyłam sobie, miałam takie maleńkie zdjęcie w niedzieli, takie może miało 2 na 3 centymetry i zachwyciło mnie to zdjęcie po prostu, <laughs> ponieważ no ona jest tak, dla mnie osobiście jest tak czuła, tak łagodna. Namalował ją taki barokowy mistrz Sasso Ferrato. Malował głównie właśnie Madonny, takie sceny maryjne. Kolejna ikona to jest oblicze Matki Bożej Częstochowskiej, no naszej tutaj, prawda, Częstochowskiej Maryi, najważniejszej naszej ikony polskiej, bym powiedziała. Następna ikona to Matka Boża Ostrobramska. Oczywiście bez tych, my jesteśmy przyzwyczajeni do tego wizerunku takiego w tych koszulkach srebrnych i tak dalej. Natomiast po zdjęciu koszulek te szaty ona właśnie ma w takich kolorach. No. Kolejna ikona na tym złotym tle, taka mała ikonka, to jest, jak popatrzycie na tę Matkę Boską tu z ukrzyżowania, to jest mniej więcej po prostu też z takiej ikony fragment, gdzie pod krzyżem Matka Boska stoi z świętym Janem. To się nazywa katafigi, a tak szczerze mówiąc to dokładnie nie wiem, co to <laughs> znaczy. Zapomniałam sobie, ale jak mi się przypomni, to powiem. No. Tutaj na tej ścianie mamy Matkę Bożą Częstochowską, którą podarowałam mojemu braciszkowi, temu tu panu najstarszemu. W rodzinie oczywiście. <laughs>
Ale i tutaj też chyba najstarsze w towarzystwie.
Braciszkowi najstarszy. A nie, chyba nie, nie. No, to Matka Boża Częstochowska. Ona powstała w sanatorium. W ubiegłym roku w sanatorium. Była w grudniu zimą i po prostu dobrze, że wzięłam dwie deski, to coś zrobiłam, bo pewnie bym tam z nudów umarła. Ta Matka Boża w niebieskim takim maforionie, czyli chusta to jest. To nie jest szata, to jest chusta, bo szata jest pod spodem. To jest Matka Boża taka czuła. Jest to wizerunek, właśnie może powiem Wam o tych typach ikon maryjnych, bo tak jak zauważyliście, chyba więcej u mnie tych Matek Boskich jest.
Matek Boskich, ponieważ no nie wiem, jakoś tak lubię tą Maryję malować po prostu, bo ona ma tyle różnych jest wariantów, które można naprawdę skopiować i które każda właściwie co innego mówi. I są piękne właśnie ten typ, tak jeszcze wracając do tego motywu mojej tej wystawy Droga. Tu na tej ikonie Maryi tej Częstochowskiej to jest typ Hodegetria, czyli wskazująca drogę, a drogą jest Chrystus, prawda? No więc to jest też ta droga, prawda? Droga nasza do Chrystusa. A te ikony właśnie tutaj poniżej, te trzy, oprócz świętej Anny, to są umilenie, czyli czuła, Matka Boska czuła. W każdej z tych ikon Jezus tuli się do Maryi w taki czy inny sposób, prawda?
No właśnie, wyjątkowo, prawda?
No właśnie, każda jest inna, prawda? No, ale to jest właśnie ten typ, prawda? Jest jeszcze typ ikony Oranta, gdzie Matka Boża stoi z takimi rękami w pozie błagania, czyli modląca się, wstawiająca się. No. No i tutaj jeszcze pomiędzy tymi ikonami Maryi jest ikona świętej Anny z Faras. Jest to w zasadzie kopia fresku z Faras. Te freski zostały odkryte przez profesora Michałowskiego. Oryginały zostały przeniesione do Muzeum Narodowego w Warszawie. No i tak to mniej więcej właśnie wygląda. I też, ponieważ chciałam zrobić kopię, więc ta ikona nie jest na desce, jest to kawałek po prostu kajaka, <laughs> który znalazłam na plaży nad morzem w ubiegłym roku. I zaprawiłam sobie, zrobiłam sobie gruncik, no i powstała Święta Anna. I tutaj właśnie ten gest, kiedy on jest taki właśnie tak tłumaczony, że Święta Anna po prostu tu nakazuje milczenie z jednoczesnym wskazaniem na niepokalane poczęcie Maryi. No i to by było chyba wszystko w takim razie o tych moich ikonach. Jeśli macie, kochani, jakieś pytania, to służę odpowiedzią, wiedzą. Co potrafię, to powiem.
Ja tylko może dodam, że jeśli Państwo czują niedosyt i macie ochotę spotkać się z Panią Jadzią, to zapraszamy, będzie u nas gościć w bibliotece przez 4 środy, 2 w październiku i 2 w listopadzie. Najbliższa w następnym tygodniu, 9 października od 16 do 18. Tu jest biblioteka otwarta, można sobie przyjść. Ugościmy wszystkich, którzy sobie życzą spotkać z Panią Jadzią i porozmawiać. Nie na gruncie prywatnym, tylko przy pracy.
Znaczy, ja mówię,
Oczywiście już były zapytania, którą można zakupić, która jest do sprzedania.
No.
Już pytania.